Cześć, Tomek Kutera, Polygamia kropka p l.
I ja, jego wierny druh, Konrad.
Konradzie, jeżeli skończyło się E trzy i Gamescom jest dopiero za dwa miesiące, to co to oznacza?
Że siepacze szeryfa już są blisko naszej kryjówki.
Oraz, że sezon ogórkowy właśnie się zaczął i nie bardzo jest o czym mówić, ale znajdziemy wystarczająco newsów, by zapełnić cały PolyTydzień.
I niech nas kule biją. Autorzy Battlefielda trzy planowali zachęcić ludzi do składania przedpremierowych zamówień na grę za pomocą specjalnego pakietu broni i amunicji, takiej cyfrowej do ściągnięcia w dniu premiery. Jednakże okazało się, że cała reszta graczy nie jest zadowolona.
Okazało się po prostu, że no, tak jak zwykle ktoś chciał dobrze, a wyszło jak zawsze, ponieważ DICE chciało zrobić niespodziankę, a okazało się, że gracze się zdenerwowali, bo jak to? Niektórzy dostaną te bronie, a inni nie. To przecież zaburzy równowagę rozgrywki, bo mój kolega będzie strzelał z amunicji strzałkowej, a ja będę nie strzelał z tej amunicji i to będzie bardzo niesprawiedliwe.
Niesprawiedliwość. Znaczy DICE twierdzi, że nie miało to większego znaczenia, ale postanowiło ostatecznie machnąć ręką i gracze wygrali.
Czyli teraz te dodatki będą także dostępne dla wszystkich w jakiś czas po premierze. Jeżeli pamiętacie odległe lata dziewięćdziesiąte, to oprócz zespołu Varius Manx być może pamiętacie także taką grę jak Quake.
Ja pamiętam.
Pierwszy Quake. A pamiętasz Varius Manx?
E, tak, pamiętam też drugiego Quake'a.
I właśnie, różnica tkwi właśnie między tym pierwszym a drugim, ponieważ pierwszy był taki gotycki, Cthulhu, coś tam w ogóle
I trzeciego. W sensie był szarobury i...
i mroczny, a ten następny był, siedział w kosmosie. I właściwie nikt nie wiedział, dlaczego to jest Quake jeden i Quake dwa, ale to były odległe lata dziewięćdziesiąte i nikt się tym nie przejmował.
Bo można było strzelać i generalnie było super.
Ale najlepsza wiadomość w tym jest taka, że nadchodzi Quake pięć, nikt jeszcze nad nim nie pracuje, ale na pewno kiedyś się pojawi.
Znaczy...
I twórcy stwierdzili, że no, to może teraz wrócimy do tych klimatów z pierwszej części. Co jest świetną wiadomością, bo to były strasznie fajne klimaty.
Więc za dziesięć lat będziecie mogli pograć nowego gotyckiego Quake'a. TimeSplitters to swego czasu całkiem popularna seria strzelanek, których historia i opowieść kręciły się dookoła podróży w czasie. I w jakiś czasoprzestrzenny wir musiała wpaść część czwarta, której od lat w gruncie rzeczy niewiele było słychać, a teraz powraca, zasilana zupełnie nowymi plotkami.
Plotki mówią o tym, że Crytek, czyli właściciel marki właśnie, pracuje nad czwartą częścią już na następną generację konsol, konkretnie na kolejnego Xboxa. Niestety, jak to bywa z takimi plotkami, Crytek wszystkiemu zaprzeczył. Ale,
Hmm.
ale, ale pojawiły się teorie spiskowe, że być może ma, tylko mówi, że nie ma, bo Microsoft zakazał i że jednak pracują, więc w zasadzie nic nie wiadomo. Ale bardzo byśmy chcieli, żeby miał.
Na E trzy Nintendo zaprezentowało swoją nową konsolę Wii U z tym takim śmiesznym kontrolerem, który wygląda jak pad z wbudowanym ekranem dotykowym, który właściwie jest padem z wbudowanym ekranem dotykowym. I kiedy wszyscy powiedzieli, hmm, to całkiem ciekawy pomysł, Nintendo powiedziało, że wstrzymajcie wodze, panowie.
Let me provide a little more explanation.
Nintendo powiedziało tak dlatego, że do Wii U będzie można doczepić tylko jeden taki kontroler. Nie będzie można zrobić dwóch, ponieważ Nintendo stwierdziło, że to byłoby za drogie i ludzie by musieli tu kupować i wydawać pieniądze na ich konsolę i to jest bardzo zły pomysł.
A my Nintendo chcemy wydać pieniądze i grać na jak największej liczbie ekranów w jedną grę. Wydaje się całkiem ciekawe.
Na przykład w Assassin's Creed na trzech takich padach z mamą i z tatą yy, to czterech już potrzeba.
Z psem.
No ale,
To rzeczywiście już jest drogie. Zaczynam rozumieć Nintendo.
ale nie będziemy mogli tego zrobić.
Uh, no, what am I doing?
Na Polygamii pojawiła się już recenzja bardzo, bardzo, bardzo długo wyczekiwanego Duke Nukem Forever i bardzo słabego, dodajmy.
Tomek nadal nie może się otrząsnąć.
A tymczasem okazuje się, że czeka nas kolejny powrót księcia.
Jednakże tym razem na szczęście ma być to fanowski projekt, który po prostu będzie odświeżał starego, dobrego Duke'a z dziewięćdziesiątego szóstego roku i robił z niego strzelankę, która będzie wyglądać ładnie. Jakby nie mo- Tak, tylko że ładnie.
Czyli to będzie ta sama gra, tak?
Trochę nie...
To i tak, i tak będzie lepsza od Duke Nukem Forever.
Mister Nukem, will you sign this for me?
Sure, kid. You might grow up to be as awesome as me.
A skoro mamy sezon ogórkowy, nasze myśli tradycyjnie ciążą ku roli, ku temu co pierwotne, prawdziwe, ku wielkim, ciężkim maszynom rolniczym.
Właśnie dlatego czekamy na grę Farm Machines Championships od polskiej firmy Playway, w której będzie można orać pole, kosić pszenicę, snopki.
Układać w kostki
I będzie dwanaście modeli ciągników, osiem kombajnów.
i innych maszyn rolniczych.
Właśnie i to wszystko będzie na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i na P C.
P C tak.
W tej pierwszej wersji także w trybie, w trybie kooperacji.
Więc jeśli chcie-, chcieliście kiedyś razem ścigać się kombajnami po polu, czy pomagać sobie w ściganiu kombajnami po polu, albo po prostu pościgać się kombajnami po polu, to
To jest to gra dla was. I dla nas.
dla wszystkich.
I tak właśnie pod znakiem maszyn rolniczych, awantur o karabiny, konsol, których nie ma.
Gry, gier, których być może nigdy nie zobaczymy.
Tak minął ten politydzień. Tomek Kutera, Polygamia kropka p l.
Konrad Hildebrand.